Nagłośniona na naszym portalu sprawa sceny muzycznej przy chacie Alchemika nie spotkała się z entuzjazmem, zwłaszcza jeśli chodzi o młodsze pokolenie naszego społeczeństwa. W dniu dzisiejszym udało nam się porozmawiać z dyrektorem muzeum, panem Michałem Kruszoną w tej sprawie. Dyrektorze, w mediach, w internecie, zwłaszcza na Facebooku, pojawia się informacja, obiegła, obiegła całe Szamotuły już wiele komentarzy na temat sceny przy chacie Alchemika, sceny muzycznej, która w minionym roku, wydaje się, przyniosła wiele pozytywnych emocji. W tym roku dwa tysiące piętnastym ma jej nie być.
Doszły do mnie te informacje, o tyle dziwne to wszystko, że w czwartek, faktycznie miniony czwartek, dzisiaj mamy poniedziałek, rozmawiałem z panem Jarkiem Jurkiem, organizatorem koncertów i dzierżawcą tak zwanego, no teraz yy, kiedyś Małego Sanguszka, dzisiaj mówimy Chata Alchemika. Rozmawialiśmy na temat współpracy w najbliższych miesiącach, gdzie faktycznie yy, powiedziałem mu, że skończyła się, podeprę się dokumentem, że skończyło się pozwolenie konserwatora zabytków na, na to, by scena, przynajmniej w tym kształcie, stała na tle zabytkowej oficyny zachodniej i scenę będzie trzeba rozebrać. I w związku z tym na tej scenie koncertów nie będzie. Również mówiliśmy na temat czasu prowadzenia działalności przez dzierżawcę i po tutaj konsultacjach również w gronie pracowników jestem zobligowany do wydania takiej decyzji, że wszelka działalność gastronomiczna na terenie Muzeum Zamek Górków będzie prowadzona do dwudziestej trzeciej trzydzieści. I to zakomunikowałem panu Jarkowi. Wydaje mi się, że nie ma tu wielkiej niespodzianki, przynajmniej co do sceny, no bo scena miała pozwolenie czasowe, pozwolenie się skończyło. Co by się stało, jakbyśmy rozmawiali, gdyby do tej, na tej scenie doszło, nie wiem, do czegokolwiek złego, nie wiem, ktoś wystarczy, żeby nogę złamał, już nie mówię o czymś gorszym.
Okazuje się, że nie do końca dyrektor ma coś przeciwko koncertom. Chodzi o to, że koncerty mogą się odbywać. Zazwyczaj, tak jak było to w minionym roku, kończyły się one o godzinie dwudziestej drugiej. Michał Kruszona nie widzi problemu, żeby nadal w tym, w tym czasie przed godziną dwudziestą trzecią trzydzieści te koncerty mogły się odbywać. Jego decyzja dotyczy już bezpośrednio działalności gastronomicznej prowadzonej po godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści. Co do sceny, oczywiście w tym kształcie, który ona się znajduje teraz obok pubu, nie może ona istnieć dłużej, musi zostać rozebrana. Dyrektor stwierdził, że skończyło się pozwolenie na Na zainstalowanie tej sceny w parku. Czy w innym kształcie zatem scena może funkcjonować, skoro ograniczacie czas do dwudziestej trzeciej trzydzieści?
Nie będzie, nie będzie, nie będzie na pewno koncertów na tej scenie, co nie znaczy, że nie będzie koncertów w ogóle. Będę rozmawiał na ten temat i z panem starostą, i z panem zapewne dyrektorem Ośrodka Kultury. Nie widzę powodu, żeby w takiej rozmowie, nawet chętnie bym usiadł dzisiaj i na ten temat porozmawiał przed pana kamerą z panem Jarkiem Jurkiem. Nie widzę powodu, żeby i on nie brał udziału w tego typu rozmowach. Będzie zapewne działalność koncertowa w jakimś innym kształcie, bardziej może obwarowanym sprawami związanymi z bezpieczeństwem, no i przede wszystkim z zakresem czasowym. Pamiętam, jak było kino letnie w tym roku organizowane na terenie muzeum. Tego samego dnia pan Jarek Jurek prowadził koncerty, miały się kończyć do dwudziestej drugiej i tak się kończyły i to nikomu nie przeszkadzało. Nie widzę powodu, żeby tak dalej nie mogło być. Ja nie wiem, w czym tak naprawdę jest rzecz. Prawdopodobnie nie scena jest tutaj problemem, a ta nieszczęsna godzina dwudziesta trzecia trzydzieści, ale no od tego niestety nie odstąpimy, mam takie prawo i, i, i do tej godziny będziemy musieli zamykać tereny muzeum dla wszelkich gości. Oczywiście w tym piśmie do pana Jarka Jurka i również do drugiego dzierżawcy pójdzie taka informacja. Jest jakaś furtka, jeżeli są, nie wiem, imprezy rodzinne, ktoś wynajmuje lokal, nie wiem, na jakieś specjalne cele, no można przecież zwrócić się z prośbą o przedłużenie w tym danym dniu działalności lokalu. Nie widzę takiego problemu i zresztą to panu Jarkowi Jurkowi zakomunikowałem również.
W mediach pojawiły się informacje, że o rzekomym naruszeniu bezpieczeństwa mieszkańców przez y, uczestników tutaj koncertów, imprez w chacie Alchemika ma dochodzić na ulicach miasta dzięki przez to do jakichś ekscesów, do jakichś y, sytuacji niebezpiecznych dla mieszkańców. W tym wypadku postanowiliśmy zapytać dzisiaj mieszkańców Szamotuł, czy nasze miasto czuje, czy w naszym mieście czujemy się bezpiecznie. Szamotulakom pytanie, czy czują się bezpiecznie w naszym mieście.
Nie mam z tym problemu jakoś. Tak, czuję się bezpiecznie.
A na przykład wieczorami, chodzi mi, chodzi mi o młodzież, czy tam nasza młodzież jest, zachowuje się stosownie, nie wiem, może...
Ja że nigdy nie miałam problemów, więc nie, no nie narzekam. Ja i narzekam, nigdy nie miałam problemów, więc...
Raczej chyba tak.
Znaczy konkretnie chodzi mi o to, czy, czy zdarzają się sytuacje, że na przykład młodzież w naszym mieście gdzieś wieczorami po ulicach, po parkach krąży, nierzadko trzeźwa.
Wie pan co, trudno mi jest powiedzieć, bo wieczorami to bardzo rzadko wychodzimy, także...
Ale czy jest to spowodowane właśnie tym, że czuje się pani niebezpiecznie?
To znaczy... Nie, nie, nigdy nie odczuwałam takiego lęku, żeby wyjść tam na ulicę i czuć się niebezpiecznie. No sama to trochę miałabym obawy, jak idę z mężem, to jestem bezpieczniejsza, nie?
Wydaje, że wie pan co, poprawiła się sytuacja z tej racji, że młodzież wypija więcej piwka, jak kiedyś tych Tych owocowych win i dlatego jest większy spokój.
Mieszkańcy Szamotuł czujemy się bezpiecznie w Szamotułach.
Nie no, ja myślę, że tak, jak najbardziej.
Wieczorami chodzi gdzieś pani może po ulicach miasta?
Zdarza mi się.
Zdarzają się jakieś przypadki na przykład, że, że czuje się pani niebezpiecznie, zagrożona?
Nie, nie, nie.
Czy można powiedzieć, że Szamotuły bezpieczne miasto?
Uważam, że tak.
Panie dyrektorze, a takie pytanie, czy pojawiły się jakieś skargi, być może, czy, czy były jakieś incydenty? Nie wiem, tutaj teren muzeum został, był zagrożony, czy, czy...
Powiem,
No różnie, różnie to było komentowane, nie chcę tutaj używać.
powiem, że dochodziły mnie przeróżne słuchy, przeróżne i to były i tak jak teraz są głosy za, tak jak i głosy wsparcia dla mnie, żeby tą decyzję podtrzymać. No, bardzo, bardzo, bardzo różne i odmienne zdania na ten temat docierały. Niemniej muszę powiedzieć, że tutaj z doświadczenia naszego i naszych pracowników ochrony, no, dowiaduję się no, czasami o rzeczach niepokojących. Tak było na przykład ostatnią noc z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego grudnia i tak naprawdę ta decyzja, którą podjąłem, jest wynikiem tego, co wówczas mi zakomunikowano, a co później potwierdziłem sobie, oglądając zapis z monitoringu. Prawda, no, że zdarzają się tam rzeczy, to nie winię pana Jarka Jurka o tyle, że to nie on przewracał się, prawda, wychodząc z lokalu, o mało nie nadziawszy się na jakiś tam postument do wtykania parasoli, parasoli tychże dużych, które służą latem do tego, by zacieniać miejsce spożywania jakichś tam napojów, zwłaszcza piwa, tak sobie to wyobrażam. Także, no, ale niemniej takie sytuacje mają miejsce i wydaje mi się, że to również dla jego bezpieczeństwa jest to, żeby tą no, działalność troszeczkę ucywilizować, działalność gastronomiczną.
Panie dyrektorze, przygotował pan tutaj dokumenty jakieś, tak?
Dokumenty, które tutaj mam, no, dotyczą tych trzech rzeczy, dwóch rzeczy, o których mówiłem, czyli sceny i, i prowadzenia działalności przez pana Jarka Jurka. No umowa, w zasadzie umowa jest między mną a nim, nie powinienem jej upubliczniać, nie ma tu niemniej nic takiego, co, co, co byłoby, mogłoby naruszyć jego dobra osobiste. Umowa, jeżeli mogę tak powiedzieć, ale nie żeby tutaj, nie wiem, zastraszać pana Jarka Jurka, przewiduje wypowiedzenie jej w ciągu trzydziestu dni. W ciągu trzydziestu dni, jeżeli strony są niezadowolone z wzajemnej współpracy. Jeżeli byłbym złośliwy, jeżeli chciałbym, nie wiem, pacyfikować jego działalność tutaj, no to pewnie bym skorzystał z tej możliwości. Ja tego nie chcę robić. Uważam, że jest takie miejsce i niech ono nadal funkcjonuje, tylko na zasadach no, troszeczkę bardziej obwarowanych już pewnymi jednak ograniczeniami. Co do pozwolenia konserwatora, no jest wydane jednoznacznie, skończyło się pozwolenie na to, żeby scena stała na naszym miejscu, na naszym terenie w tym miejscu. No i też nie ma o czym mówić, bo nawet była tu pani konserwator Goszczyńska. Co prawda nie rozmawia-, nie rozmawialiśmy na ten temat, ale wiem, że nie jest ona entuzjastką tej budowli, która tam stoi.